Aby nagrać takie przejście wilków, trzeba mieć naprawdę bardzo dużą wiedzę na temat tych zwierząt, ale przede wszystkim poznać ich charaktery, bo to one również determinują ścieżki, które w przyszłości te zwierzęta będą wybierały. I zwróćcie uwagę, że tutaj nie ma absolutnie żadnego przypadku. Przebiega kilka wilków i nie tak po prostu przebiegają. Biegną przodem do kamery tak, żeby na początku były na drugim planie, a następnie kierowały się prosto w kierunku kamery, żebyście mogli dostrzec każdy detal. I tutaj nie ma żadnego przypadku, bo filmów z wilkami opublikowałem już mnóstwo. Pamiętam, że kiedy byłem małym chłopcem, marzyłem o tym, żeby nagrać wilka. Teraz poprzez ciężką pracę, determinację i poznanie dzikich zwierząt, to dla mnie codzienność i to pokazuje, że warto marzyć i robić wszystko, żeby te marzenia spełnić. I czasami może nam się wydawać, że pewne miejsca w lesie nie mają większego potencjału. No bo czy mamy tutaj coś wyjątkowego? Na pierwszy rzut oka nie. Ale jeżeli wnikniemy w las, jeżeli go poznamy, poczujemy dzikie zwierzęta, to nawet takie miejsca mogą przynieść nam mnóstwo radości i wspaniałych obserwacji. No bo nie może być inaczej, no zwróćcie uwagę, przebiegało kilka pięknych, dużych wilków przodem do kamery. Kiedy roztopił się śnieg, jakby nigdy nic, pojawiły się tutaj dwie sarny, które zajadają się trawą. W ogóle się nie boją, są spokojne, rozluźnione i nie stresują się absolutnie niczym, nie są w ogóle spięte. Ale to nie wszystko. Pojawił się jeleń z pięknym porożem i tutaj też warto zwrócić na to uwagę i zawsze o tym mówię. Taki samiec to wielkie doświadczenie. Przestaje przeżuwać, a jego uszy podążają w lewo, w prawo, do tyłu, do przodu. Nasłuchuje, co się wokół niego dzieje. To jest to doświadczenie. On wie, że trzeba wszystko doskonale obserwować. Z kolei w ciągu dnia, i tutaj też nie ma przypadku, pojawiły się łanie ze swoimi młodymi. Wszystko w ciągu dnia, żeby było widać każdy detal, troszkę zielonej trawy mimo okresu zimowego. I jeden z jeleni zajada się tą trawą na pierwszym planie, bliżej się nie dało i za nim są pozostałe, gdzie świetnie uzupełniają drugi plan. To tło jest bajeczne, są brzozy, jest trawa, są jelenie spokojne, wolne w lesie. I tak nagrywać dzikie zwierzęta i tak je obserwować życzę każdemu, kto tę przyrodę szanuje. No bo nie ma nic piękniejszego niż przyroda. Przyroda daje nam wszystko. Jesteśmy od niej w pełni zależni, dlatego musimy ją szanować. I szanować zwierzęta, które z nami mieszkają na tym świecie, bo my nie jesteśmy sami, my z nimi współdzielimy ten świat i ten świat jest naszym wspólnym domem, a te zwierzęta takie piękne, wolne i wspaniałe.
Nic dodać, nic ująć. A to wszystko przed samą kamerą, gdzie możemy dostrzec każdy, nawet najmniejszy detal. SUBSKRYBUJ, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.